Well, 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 witam was wszystkich w kolejnym odcinku z Peglina. E, od razu wam mówię, chcę... Sorry za wczorajszy odcinek z Isaaca. O kurwa mać. Sorry za wczorajszy odcinek z Isaaca, em, ale chcę jakby... Nagrałem tamten odcinek i ja pierdolę, jak dawno temu już. I zalegał mi na dysku. A ze względu, że wczoraj nie czułem się, będę z wami szczery, najlepiej, w najlepszym humorze, to stwierdziłem, nie, a chuj, idealny moment, żeby zrobić sobie krótką przerwę, no nie? Więc ja wykorzystałem to na zrobienie sobie jednodniowej przerwy od nagrywania. A wy i tak i tak mieliście fajny, imo fajny odcineczek. Więc yep. A wracając do samego Peglina, gramy dzisiaj naszym chyba najmniej moją ulubioną postacią, którym jest Balladyn. Balladyn? Nie wiem. Którą jest Paladyn. Czemu najmniej ulubioną postacią jest po prostu najnudniejsza? Tak jak każda inna postać ma coś dla siebie, tak ta postać nie ma nic dla siebie za bardzo. Takiego specyficznego, specjalnego, no nie? E, tutaj od razu są sklepy, więc ja z chęcią... Więc ja z chęcią pójdę do sklepu, chociaż jednego. Zamiast tak naprawdę czegokolwiek innego kupywać, bo well, fajnie byłoby dostać jakieś dwa reliki nawet. Nie wiem. No. To nawet nie wiecie, kurwa, jak fajnie. Znaczy pewnie wiecie, jak fajnie, ale byłoby zajebiście. Sorry, że, że ja tak będę mniej mógł mówić troszeczkę. Albo moje strzały będą mogły wydawać się dziwnie opóźnione. Ale wpierdalam pistację. Po prostu wpierdalam pistację sobie. Mam jeszcze małą miseczkę. Ja mam smaka na pistację. Mm, mm, nie. Do kurwy jasnej. Ani żadnego przedmiotu, niczego. Czy chcę ulepszyć? Na. Chcę złota więcej. Chcę więcej złota po prostu. Hmm. Ofiarowanie czegoś, kamienia, spoko, z chęcią. Hmm. Szczerze pójdę na tą późniejszą elitkę. Zgarnę... O, później, pójdę na tą późniejszą troszkę elitkę. Może coś fajnego tutaj będzie. Zduplikowanie strzałki? Nie, nie takie najgorsze. Szkoda tylko, że pierwszy poziom ma. To jest jedyna, jedyna słaba, jedyna słaba rzecz. Hmm.
Jakby to zrobić? Żeby najlepiej zabić tych dwóch pierwszych, ale nie rozwalać bomby jeszcze zanim duży przyjdzie. Mhm. I teraz mogę celować. Naprawdę. Ani razu nie trafiłem. God damn. A to ciekawe. Mm, chyba strzelę mniej więcej... Kurwa. Okej, chociaż bombę trafiłem. Nie jest źle. Lepszy kamień. Nie chciałem aż tak głęboko rzucić. Mniej więcej tako może. Trafić krytyka. Tak. Jest zajebiście. Mm. Kurde. Mam jakąś nadzieję na trafienie refresha w najbliższym czasie. Ok, no, zajebiście. O to chodziło. Nice. Dobra. Kończę z tymi pistacjami. Mm. Wyleczę się. Wezmę sopelkę i ją ulepszę. Bomby zadają więcej obrażeń? Bomby zadają więcej obrażeń. Koniec z pistacjami. Trzeba porządnie nagrywać odcinek. Do kurwy jasnej. Ja chyba nawet po prostu tak ostrzelę. Żeby ich wszystkich naraz trafić i tyle. Pomimo że tego, że wiem, że to nie jest, nie był najlepszy, najlepsza próba czegokolwiek tak naprawdę, no ale jebać. Druga bomba? Nie, ale krytyk. dwadzieścia sześć? Nie, nie jakoś dużo, nie jakoś mało. No to mogło... Okej, nieważne. Miałem mówić, że to pewnie mogło trafić więcej, ale... Odzyskulka. Hmm. Leczenie. A nawet i bym powiedział zwiększanie maksymalnego H P. Jest to fajne. Powiem tak, tutaj nieważne gdzie pójdę i tak pójdę na elitkę. Pierwszą moją elitkę. No dobra. Zobaczmy, co tu mamy. Więcej bomb. Okej. Muszę iść tu, muszę iść w prawo. Inaczej nie pójdę na elitkę.
Szczerze, ta bomba jest w takim chujowym miejscu. God fucking damn it. A, zapomniałem, że bomby zadają więcej. A, a to jest fajne. A, miałem nadzieję na jakiegoś ładnego, kurwa, tego ślizga. Miałem dużą nadzieję na ślizga. Chociaż go dobijam. Nice. Rozbój w biały dzień. Jest na pewno in- interesujący, ale odpuszczę sobie. Ty, kurwa, jaja se robisz. Jaja se robicie. Że ja ani razu nie poszedłem tam, gdzie chcę. Ani jeszcze razu w tym podejściu nie poszedłem tam, gdzie chcę. What the actual fuck? Krytyk. Yes. Finally. Some good fucking food. Jak dobrze, że ja mam leczenie. Podczas walki. Ulepszyć coś? I guess, guess obydwie strzałki? Okej. Szczerze mogę otrzymywać te obrażenia, póki dostaję golda dużo. Fucking hell. A to rough. I ani jednej bomby. God damn. Co ja właśnie zrobiłem? Bomba? Dziękuję. Powinno... Nieważne. Miałem powiedzieć, że powinno to trafić tą bombę, ale najwyraźniej nie. No, teraz. Trafiło nawet dwie. Ulepszyć coś? Bulwark. Daje jeden mięsień. No dobra. Daje dwa mięśnie. Daje trzy mięśnie.
Chociaż trochę tych coinów. A, jeszcze nie mówiłem, zaczynam z przedmiotem, który daje mi cztery coiny podczas nawigacji. Za każdy trafiony coin. Więc I guess fajne. <clears throat> Może, I guess fajne. Druga bomba? Nie? Okej. Rozumiem. Gdybym trafił tak bombę, gdybym rozbił bombę, byłoby bardzo fajnie. Ulepszymy dwa razy strzałki znowu. Jak najwięcej coinów, co? Trzy. Nie, nie jest źle. To jest dwanaście, więc... Not bad, not bad. Miałem nadzieję na minimalny inny wynik. cztery osiem. God damn. Potrze- Fajny byłby ten przedmiot, że za każdym razem, kiedy zwiększam sobie maksymalne H P, to zwiększam je o jed- dodatkowy jeden. To byłoby naprawdę fajne. Bomba. Z jakiegoś powodu jeszcze żyje. On jakimś cudem dalej żyje. Chciałbym kiedyś zniszczyć to drzewo. Tak actually. Czy ja mogę chybić specjalnie? Zadałem mu dziesięć obrażeń specjalnie chybiając. Świetnie. Minus dwa, minus dwa. Może nie być złe. Z plus jeden multikulą. A do tego mięśniami. Tylko potrzebowałbym relika, który zabiera mi jeden krytyk. Mam nadzieję, że go trafię. Jakikolwiek przedmiot, który zabiera mi jeden krytyk. Ile tam było sklepów po prawej stronie? Wait, what the, what the fuck, muszę to zobaczyć. Dwa. Okay. Myślałem, z jakiegoś powodu wydawało mi się, że trzy. Nie wiem dlaczego, ale wydawało mi się, że trzy tam były sklepy.
Okej, nie wiem, o czym już mówiłem, bo zadzwonił właśnie do mnie ktoś i rozmawiałem przez parę minut z tą osobą. I już zapomniałem, o czym my mówiliśmy. What the funken, że mam sklerozę. Na pewno nie ja. Ani troszkę. Ani trochę. Jup. A tak o. A tak powinien umrzeć sobie casualowo. A tak, a tak casualowe dwieście damage. A tak nie tak źle. Zadajesz sobie siedem. Hmm. Plus jeden, plus jeden za każdym razem, gdy stracisz przeżyw w wyniku obra- obrażeń zadawanym sobie, z chęcią. Ale to tak podczas walki? Czy tak ogólnie? jeden plus jeden plus jeden plus dwa. Dobra, zobaczymy, czy tak ogólnie, czy tylko podczas walki. Chyba w lewo jest dobrze. Elitka, skrzynka. Nie, w lewo jest lepiej. Nie ryzykuję kasy. Jestem greedy, ale nie ryzykuję teraz kasy. What the fuck was that supposed to be? Bitch? Fucking hell. I te wszystkie użyteczne refreshe poszły się teraz jebać. My god, ale to jest chujowy. Rozstrzał. Miałem nadzieję, że krytyk będzie gdzieś tutaj blisko, ale najwyraźniej nie. Nice. Bulwark? Na. Ten bulwark jest naprawdę kompletnie chujowy. Chujowa. Chujoza. Au. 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 dwanaście obrażeń sobie zadałem. Nice. Fuck it, ulepszmy kamienie. Niech zadają chociaż trochę obrażeń. Niech się chociaż minimalnie będą użyteczne. Miałem nadzieję minimalną, chociaż... No, miałem nadzieję minimalną na kryta. Nie byłem pewien, czy celowałem w kryta, ale tak, celowałem w kryta. cztery pięć, okej. Trochę szkoda, że to mniej obrażeń zadaje. Ale okej.
Znowu na początku musiało się trafić. Dobra, fucking hell. Muszę go zabić. No ej! On mnie zabije zaraz. Mam taki niski damage, że to on mnie zaraz dobije. O, do tego krytyka jeszcze trafiłem. God fucking damn it. Trafię krytyka do tego jeszcze. Zabiłbym go już. Wygrałbym. A tak mam dwa H P. A tak umarłem. Kurwa mać. Ja pierdolę.